Scan your shrooms.
Myślisz, jak zachapię?
Mushroom can be...
O!
Co jest stało?
Aaaa! Tornado, tornado.
Nie!
Pali mnie coś. Fuck.
Nie! U!
No nie gadaj, że to był cały film.
Wam, zamknij się, <laughs> nagrywam. Z tej strony Alan, jest ze mną pan Olek, Ol, Olek, Olek Holek i jest ze mną Igor Kigor.
Hello! Co ty powiedziałeś?
I jest ze mną Igor Kigor. I dzisiaj będziemy grać w nowy update z Pika.
Alan Analek.
Tak. Czy przejdziemy to, czy nie?
Siemano widzowie, w kolejnym odcinku z gry
To zobaczymy, czy przejdziemy. Bo jak nie przejdziemy, to jesteśmy nuby!
wyciszam Alana. Więc postanowiłem z Alanem i Olkiem przetestować go, bo Adam to jest leni i nie chce z nami nagrywać.
Aaaa! Let's go, let's go.
Swoje.
Idziemy, panowie. Tam jakby tam dalej jest taka ścieżka.
Nie wiem, ja, ja chcę spikować. Ja,
My
Ej, tam do góry chyba nie
ja
wszyscy spi...
przejdziemy.
chcę...
Mi, my wszyscy spikujemy.
<laughs> Uda się nam.
Nie fo... Nie, nie. O! Wam się może uda, mnie nie wiem.
Tak.
Nie, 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 nie.
Uważaj.
Nie, Igor, łap nie.
<laughs>
Gdzie my?
Nie, ja, ja przebrałem drogę, panowie, ja mam drogę, widziałem drogę chyba.
Jako...
Jakby pod nami, czekaj, tam była droga.
Wszyscy mamy, wszyscy mamy tą samą czapkę? O, Olek!
No.
O! Kto pierwszy?
Okej, ja.
Łap mnie!
Aha.
Dalej idziemy. Bez Olka, bez Olka, szybko, szybko!
Dobra.
A masz miłość?
Dziewictwo?
No właśnie nie mam.
A masz miłość?
Dziewictwo? Dziewictwo?
Pęknie!
O nie! Ej, żyjesz?
Żyję.
I Q w głowie.
Pa co mam?
Co to jest?
Jedzenie!
Musisz do mnie przyjść.
Skocz do góry to.
Nie!
A wiesz co? Pierdol się.
A nie lepiej tam, gdzie jest ten most? A nie lepiej tam, gdzie jest ten most? Ej, to jest takie przejście ładne.
Bro, ja idę moją własną ścieżką.
Love me, love me, say that you love
Love me, fool me, fool me,
Chujowa ta ścieżka.
me, fool me.
come on, fool.
Ej, ale ładne takie.
Ej, Igor! A, dziękuję, przyda mi się.
Ej, ej, ale ładne te. Ładne to.
Ty kutasie. A kur... Porno. Będzie dobrze. No wypierdam.
Grzyb!
A weź ty kurna, chodzę sobie być te ciasteczka.
Grzyb!
Wczoraj tak miło się grało z Alanem i Olkiem w Fortnite.
Um,
Idę za Alanem, on wie co robić przecież.
um.
Góra, byłem się pomyliło, no. No i...
No bo, no bo powiedział tego, powiedział Olek, że on, że on...
Złapię zaraz cię za jaj.
A w tą grę dalej da się w ogóle zagrać? Bo chyba jej na Steamie nie ma.
Eee...
O Jezu, czemu to jest, jest lawa? Chodź tu! Bro!
Dochodzimy już. California Gyat, I love it, ha ha ha.
A, Alan! Alan!
O!
Alan!
Nie.
O, kolejna!
Więcej.
Żyję. Jakimś cudem jeszcze żyję.
Mamy...
Ja mam...
Zmiana. Alan, ty kur...
Ja, ja mam jedną dziesiątą. <laughs> Pomocy! <laughs> E, Igor, rzuć mi jabłko!
Łap!
Ja skaczę wolniej.
Dobra. Dzięki. Kolejną.
Ja pierdzielę.
O.
Podgrzane jabłko.
O, nie!
A tam to nie przejdziemy, tam jest... Kurna ja.
Kurwa!
To jest ta... No, no i...
Ty gadasz, że ja debilem.
Dwa razy weszło pod rząd. Dobra, musisz nam podać rękę.
Ja też, ja też. O, kolejna! O!
Dobra, ja tam nie chodzę, to jest pole minowe.
Pozoba!
Dobra, podajcie mi rękę.
Ej, tutaj, tutaj jest najlepiej. Dawajcie na tą linę. Ja nie wiem, czy dojdę.
Nie dojdę!
Ja nie wiem, czy dojdę.
Nie! Nie doszedłem.
Doszedłem, doszedłem. Dawaj, chodź tu. Olek, żyjesz?
Żyję.
A czekaj, spróbuję wejść na górę. Bo ty masz mało staminy.
No już.
Bananana. Olek, żyjesz? On chyba...
Żyję.
A, żyje.
No nie żyję, debil.
A, żyje.
No nie żyję, nie żyję, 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 żyję.
A. <laughs>
Banan, o nie, to jest ta legendarna.
A jest.
Boże, myślałem, że trafisz.
Nie! Typ by, typ by dostał tego, revenge za tamto.
<laughs> Kurna, goni go.
Dawaj, chodź tu.
Że otworzyliście przejść wszystkie kontynenty.
Uważaj.
Naraz.
Świeżo.
Trzeba na tropikach.
W grze.
O, no, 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 to jest tak.
Ty, kurde. Twoje.
Jest, jestem, dobra, udało się.
Tu jest liana.
Wejdziemy na drzewo.
Pierdziele.
Ej, pa, ile tam walizek jest?
Gdzie?
Trzy.
Czy? Ej, no chyba, że wchodzimy po tej lianie tam.
Kamień. Do góry.
A nie chcesz po te wali... Dobra, chodź.
Coraz bliżej!
Tylko uwa...
Ja pierdzielę.
uważaj na bomby, bo, bo na...
Tyle,
O,
bo dzisiaj...
tyle razy niepowodzenia!
walizka. A nie, to nie walizka.
O, bomba!
O to co to? Black Clusterberry.
A tam jest walizka.
Dobra, uwaga, poświęcam się.
Dajesz, jest to. Eee.
Mi to nie dało.
U kolejne... Apteczkę schowam tu.
Piękna apteka.
Ja prawie już nie mam paska. Ja już prawie jestem trupem.
No.
Mogłeś mówić, że nie masz co do jedzenia, to bym ci zostawił tego Blackberry.
A trudno.
Yy. Brat zaraz mnie będzie widzieć jako kurczak.
Ej, a może? Nie wiadomo.
Dobra.
Liana. O! Jezus, ile tych bomb jest tu.
Here, five, big boom.
Tak blisko, a tak daleko. To idziesz czy nie?
Nie! Wespnę się! E!
Dawaj! Igor!
Nie!
Nie!
Uważaj! Typie, o je, ej, ja zaraz na serio zdechnę. Ja muszę to zjeść. Zobacz, ile ja mam.
Dobra, miałem mniej, kurna, nie tak źle.
Wiecie, czego brakuje jeszcze? Żeby nas potwór zjadł.
Jest! Ognisko! Jest.
Co to jest?
Uuu!
Co to jest?
Co to jest?
Chłopie, listek.
Ej, we, ej, niech weźmie ktoś tego.
K... Czekaj, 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 czekaj. Can your shrooms?
O, fuck.
Ej, panowie!
Can your shrooms. Mushroom can be... Na czym ja byłem, nagrywając ten film?
Ej, możemy... Mogę was wystrzelić!
Dobra.
Nie próbujmy tego, ja, ja nie...
Ja chcę być... Daj, wyślę mnie tam na sam przód, armatę. Ej, może stąd się
Ja...
Ej, pana tą górę!
wystrzelę tam na... O!
Co się stało?
Matko Boska! Żyję.
A cześć.
Tornado! Tornado! Aaaa! Tornado, tornado!
O kurde! Ma ktoś apteczkę?
Tornado jest!
Chowam się, chowam się, będę bezpieczny. Fuck!
Ja się nie czuję bezpie...
Wciąga mnie! Wciąga mnie pomocy!
bezpieczny.
Dwa tornada! Nie, trzymaj!
O nie, to jest przy mnie! To jest przy mnie!
Leci, leci! Już się rozporwało.
Czemu ja ryzykuję po tą walizkę?
Ej, widzę tam daleko oddali.
Co tam jest?
Ej, Igor! Chcesz bandaż?
Olek! Olek, łap!
Co? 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 O kurde, ty leci, leci, leci. Ej, idziemy.
Poka mi je. Ej, ej, chodźcie tutaj.
Sikamy do kapibary. Nie, pójdź.
Ja też chcę. Ale nie chodźcie za mną!
Chuju cię mam.
Znalazłem coś. Coś, coś podejrzane. Krater jakiś. Jakiś krater tutaj jest.
Okej, idę, idę.
Skrzynia.
Ała, kaktus, kaktus.
Igor!
Nie! Dawaj, chodź tu, Igor!
Nie mogę!
Nie, Igor!
No Igor! Igor!
Igor! Nie!
Nie, nie wciągam Igor! Nie wiem, czy go ratujemy. Mamy mało czasu. A co jakbym rzucił tam, o, coś.
Ja wierzę w niego.
Ja pierdzie...
O kur...
O, fuck, ona nie żyje!
Nie, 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 nie!
Ona nie żyje!
Nie!
Ona nie Nie, jakie debilu!
Dawaj! Nie! Nie! Jak my mamy? Musimy poczekać do nocy.
Wiesz co, powiem ci, że jest dupna sytuacja. Czy to jest za nami?
Igor!
Tornado!
Ja nie... Igor, ja nie wiedziałem!
Boże.
Spoko. Tak
Ej, ten...
Ej, co tam jest?
obsrałem tego.
Ej, ej, pa...
Ale kaktus.
Co tam jest?
Ej, tam coś jest. O kurde!
Ale tam knaga jest.
Fuck, mam...
Poczekamy chwilę. Na noc.
Fuck. Co to było?
Wiecie co, idę po Piccolo.
Fuck, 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 pali mnie kurna pomocy. O, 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 dobra, Boże. Musimy tam się dostać. Znaczy, pali...
Po jak głęboko!
Fuck. A dawaj.
Ej, co tam jest?
Kurde. Co?
Ej, co tam jest? Tam.
Owoce jakieś. O, walizka.
Ej, może te... Ej, ej, może te kaktusy są do zabijania tych, tych, tych potworów, te, które zabiło.
Ej! No właśnie.
Jest, je, jedzenie.
Linę wezmę.
We, weź linę, weź, weź linę, weź.
Okej, tam jakby możemy się dostać na tą drugą stronę tutaj, tędy. Fuck, jestem w dupie.
Jest.
Fuck!
Olek! Nie no, no czemu ja zawsze sam ja muszę zostać? Nie, zjebałem.
Najlepsze!
Żyję. Ooh, I am cooked. Oj, I am so cooked.
Witam. Witam.
Jestem taki cooked.
<laughs> Co to, co to było?
Typie pana mój pasek.
Dobra.
Musi, musisz przejść jeszcze do góry.
A? Eee, bro.
Kurde, powiem ci, że ma, chłop ma przesrane.
O, chyba musimy.
Chłop nie ma przesrane, on, on jest...
Piccolo jest sól? Napój bezalkoholowy gazowany o smaku truskawkowym.
Au.
Chłopie, o Boże, no, on jest dopiero w, tym, w tej wyrwie, on jeszcze musi do góry iść.
Bro. Oh my god, typie.
<laughs> On to przejdzie. Jak, jak, ty, jak to przejdziesz, daję ci, daję ci ten zł, złotówkę.
Ja nie mogę się dać umrzeć tak.
Wow.
Dobra.
Wątpię.
Półtora.
Powiedz.
O, dziura.
Ile wy macie? Boże, wy nawet nie jesteście w jednej dziesiątej. Ja pierdzielę.
I my? Chyba on już.
A może liczymy go razy dwa?
No. Ja. <laughs> Ja.
They them.
Ja nie jestem dejdem.
Aj, aj.
Bro! Szybko! O, o, jestem.
O, sen jest. O, no to kurna, jest.
Aż mu się spać chce.
Bye bye. No i się pali chłop.
Ej, Olek, jak,
O.
Springtrap.
jak my gadamy jako duchy i zaczniesz szybko machać ten myszką, to mamy dziwny głos.
O. Eee, pomocy, Jezu, odwala mi. Ale <laughs> ja to kurna brzmi.